Odcinek 12. Toksyczna ulewa.
Był rok 1988. Wtedy w Egipcie poznałem człowieka, który potrafi zatrzymywać czas i zaprzyjaźniłem się z nim. Pewnego dnia ten człowiek z Egiptu postanowił mi powiedzieć coś takiego.
Jeśli człowiek zechce trafić do raju, jest pewien sposób.
Był pięknym i młodym mężczyzną. Jednak otaczała go też pewna aura, jak gdyby przeżył już setki lat. Byłem wtedy 16-letnim uczniem, który chciał służyć Bogu.
Ho, nie patrz tak na mnie. Chodzi mi o ludzki umysł. Nie każę ci umierać, ten raj tyczy się ludzkiego ducha. Tam, gdzie trafia po śmierci, twój duch i siła ewoluują jednocześnie. Intryguje mnie, dokąd on zmierza. Akurat ty powinieneś to zrozumieć. To właśnie tam jest prawdziwe szczęście. Oczywiście, jeśli tam trafisz. Jestem świadom, że nie można odnaleźć szczęścia, mając niezniszczalne ciało, bogactwo czy władzę nad ludzkością. Zwycięstwo należy do tych, którzy widzieli raj na własne oczy. I dlatego muszę się tam dostać bez względu na cenę.
A tak właściwie jak chcesz to zrobić?
Ho, wszystko zapisałem w dzienniku. W swoim czasie znajdź mnie w Egipcie. Wtedy ci pokażę. Jeśli mam to rozwikłać, przyda mi się twoja pomoc.
Lecz zanim dowiedziałem się czegokolwiek, dziennik został spalony. Za spalenie dziennika odpowiedzialny był ojciec Jolyne Kujo. Kujo Jotaro tego dnia przeczytał treść dziennika i spalił go na zawsze, zapieczętowując w sobie wiedzę, by nikt jej nie posiadał. Wymazana wraz z Dio Brando, człowiekiem, który całe swe życie starał się osiągnąć raju.